Reporter Kicek. Czy lubisz swój skuter, Rozi? Tak, jasne, że lubię. Czy wolisz nim jeździć sama, czy ze mną, Rozi? Mm, z tobą, Kitku. Dobra odpowiedź. Kitek, po co te pytania? Ja. Piszę gazetę. Życie podwórka. I ty jesteś moim pierwszym tematem. Słuchaj tego. Rosie na Oliwia koło skutera. Mknie szybciej niż kiedykolwiek. Co ty myślisz, Rosie? To bardzo ładne, Kicek. Ale nie jest bardzo ekscytujące. O, to co powiesz na to? Ronzi na Oliwia koła skutera! Mknie szybciej niż kiedykolwiek! <grystanie> to brzmiało bardziej ekscytująco. Ale Oliwienie skutera takie nie jest. Rozumiesz? Mm, tak, ale jakoś nie mam weny do pisania. Jestem pewna, że masz. Nie znalazłeś jeszcze tematu. Wyjdź tam, powęż trochę. Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać. Masz rację, Rozji. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć. Dalej możesz też pisać o mnie. Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Dziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O! Wiele lepsze! Na mocy czarnej magii umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie. Wznieś się na drzewo gniazdo. O, no dalej leć! Gniazdo leć! Skakuj tam! Ech, to jest problem z gniazdami. Nie są pomocne! A to drzewo jest głupie! Ciubek mówi, że drzewa są głupie! To jest genialna historia! Rosji ma rację! Jest tyle historii na świecie! Muszę je tylko znaleźć! Jesteś gotowy dębiak? O, dzień dobry! Ouch. <laughs> Dobre, dębiak! <laughs> Filip! Filip! Gdzie jesteś? Filip kopie piłkę prosto w nos dębiaka. Potem śmiejąc się, ucieka. O, co za świetna historia! Dobra robota, dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem. Serio, naprawdę tak myślisz? Cześć, Kitku. Masz jakieś dobre historie? Mam ich na całe wydanie gazety, Rozi. <laughs> Widzisz? Mówiłam, że musisz trochę powęszyć. A -a. Oj no już, kicek. Tylko zerknę. Musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy. Do domu, Rozy. Do domu, kicek. A -a. <laughs> O, pospiesz się, Kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety? Skończone! <noise> to pokaż mi ją! Jej. O, no dalej, Kicku! E -e. Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę. O, kicek. Czy możemy dostarczyć ją skuterem, Rosie? Tak jak prawdziwą gazetę. <noise> Świetny pomysł, Łukicku. Zaczynajmy dostarczanie. W Ja chcę czytać. O, tu jest napisane, że Dziubek uważa drzewa za głupie. Co za policzek! Jesteś pewien, że tak powiedział Kitku? Dziubek uwielbia drzewa, zwłaszcza gdy na nich siedzi. Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał. Ale czy to nie jest opowiadanie bajek? Nie, to fakt. O, spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku. Mm. Nie wyglądają na szczęśliwych. Hej! Wszyscy niosą moją kasetę! Czy mogę teraz zerknąć? Hmm. Proszę bardzo. O, kicku! Coś ty narobił! O, Kiczek. O -o. O. A, nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie, tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo. A. O, rozumiem. I nie kopnąłem piłką w nos Dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola. Obroniłem, wiesz? <laughs> Coś takiego. Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko o A nie wzięłaś? Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę. O, to miłe. O, bardzo mi przykro. Wiem, że tak jest, kicku. Jestem pewna, że kicek nie chciał wszystkich zasmucić i z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek. Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł. To był dobry pomysł. Prawda, że był? O, był. O, um, tak, oczywiście, że był. Świetny, Świetny pomysł. Jezu. Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne <ścoughs> i cieszyć ludzi. Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosji. Chodź, Rozi. Mamy do napisania gazetę. <noise> Jak to my? <głos> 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 Ho, ho, spójrz, jest moje duże zdjęcie! Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło im papieru! Ho, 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 ho. Hej, a tutaj jest dowcip! Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę? Uwa. Uwa. <laughs> To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek. Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek. Dobra robota, Kicku. Tak, wspaniały ja. Kicek, mam dowcip. O, słucham więc. Co mówi jajko do drugiego jajka? Nie wiem. Nie pękaj! Ale jajka wcale nie mówią nie mają ust! Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki. Tak, to może działać. Okej, okay. co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki? Bo jajka nie mają ust! Do drugiego? Nie pękaj! Co o tym myślisz, Rosie? Rosie? Rozi! Chodźmy na bal świetlików. O, Biedny kicek. Przyniosłam ci coś do picia. O, głupie przeziębienie. Dzięki. Możesz mi podać chusteczkę? Biedactwo. Chyba nie będziesz mógł pójść dzisiaj wieczorem z nami na bal świetlików. Dzisiaj? Bal świetlików jest dzisiaj? Tylko nie to? Przykro mi, Kicku. Niestety jesteś zbyt chory, żeby iść z nami. Rosji! Nie zmieniają, serio! Tymbiaku, a, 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 małe żołędzie są równie przejęte jak ja! To prawda, Olu, z tą różnicą, że one nie wiedzą, co to jest bal świetlików. Nigdy na nim nie były! Żołędzie, uciszcie się już. Opowiem wam o wielkim balu świetlików. Dzisiaj, w chwili gdy słońce schowa się za wzgórzami, małe świetliki wylecą ze swojej jaskini. Będą świecić w ciemności i tworzyć przepiękne wzory na niebie. A my się przebierzemy i będziemy tańczyć. A później zrobimy świetlikom ucztę z ich ulubionych listków. Kto pozbiera ze mną listki? Ja! Ja! Mal świetlików! Widzisz? Nic mi nie jest! Tak jak mówiłem! Kicku, proszę wróć do łóżka. Nie możesz chodzić w takim stanie. Nic mi nie jest! Patrz, pokażę ci! Kicku. Ha! Chwila... A, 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 a o! Ciekawe kto to taki. Cześć, Olu! Cześć, Rosie! A mam dla ciebie wiadomość od Zofii. O! Cześć, Kicku! Sofia mówi, a... rozbłysną piękne światła... Nie wszyscy je zobaczą, czy coś takiego? Aha. Dobrze. Muszę się dowiedzieć, o co jej chodziło. Tak, to, to chyba ma związek ze świetlikami. Idę na bal, a ty, Kicku? Kicek kiepsko się dziś czuje. O, biedactwo. Zostanę z nim, jeśli chcesz. Dzięki, Olu. Przekonaj go, żeby wrócił do łóżka. Pachicku, idę na chwilę do Zofii. Niedługo wrócę. Wiesz co? Wcale nie muszę wracać do łóżka. To tylko przeziębienie. Mam pomysł. Chodźmy na spacer. Ale Rosi mówiła. Nie, ale nic mi nie jest. I zaraz to wszystkim udowodnię. No, no dobra. No to chodź. Hmm, ale dokąd? Może pomożemy im zbierać listki dla świetlików? Widziałam już wiele cudów, ale takiego balu jeszcze nie. Cóż i chyba już nie zobaczę. Ale dlaczego nie? Świetliki latają za nisko, stąd nie zdołam ich zobaczyć. Wielka szkoda. Hmm. Musi być na to jakaś rada. Na pewno coś wymyślę. Obiecuję. Kicek, źle się czuje. Wiesz go stąd! Wiesz go stąd! Spokojnie dziobku. Możemy się zarażyć tym... tym... tym, tym, tym no, cokolwiek to jest. Jeśli się rozchoruję, to nie pójdę na bal świetlików. To zwykłe przeziębienie! Zwykłe? Nie istnieją zwykłe przeziębienia. Dalej, dalej głupie liście! Głupie! Oj. Wszystko w porządku? Nie martw się siekicku. Ale co ty tu robisz? Bardzo przepraszam, ja! Ale to nie twoja wina! Chciałem się przejść! Ale teraz z wielką chęcią wrócę do łóżka. Tak, to dobry pomysł. Chodźmy. Nie ma szans, żebym poszedł na pal świetlików, prawda? Nie, obawiam się, że nie. Ale zostanę tu z tobą. Nie, nie! Musisz pójść ze wszystkimi! Nie, w porządku. Nie tylko nas ominie bal. Zofia też się smuci, bo od niej nie będzie widać świetlików. Serio? Szkoda, że one latają tylko koło placu zabaw. Wiesz, gdyby latały po całym ogrodzie, to Sofia mogłaby je zobaczyć. Kicku, masz rację. Pobiegnę tam, póki nie jest za późno. Leż sobie spokojnie, niedługo wrócę. Obiecuję. Hmm. Nigdy nie zobaczę balu świetlików. Ale niech moi przyjaciele się nimi radują. Baja z kieliszu, bal, bal, bal! Świeci, świeci, bal, bal, świeci, bal! Ufu, gdzie one są? Przybądźcie! Za chwilę tu będą! Czekaj na mój znak, Dziubku! Dobrze? Aha. Teraz! Leć! Chodźcie tędy! Za mną! Zobaczyć, są wspaniałe. Ale super! A, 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 idziemy! Dzięki Rosie, jesteś cudowna. Dobrze dzióbku. Następny przystanek. Twój plan zadziałał! Świetliki nie mogą oprzeć się naszej listkowej pokusie. O! Widziałam już wiele cudów, a teraz dzięki Wam widzę kolejny. Dlaczego muszę leżeć w łóżku? Przecież nie jestem chora. Nie o to chodzi. Mam dla ciebie prezent. Chcę ci podziękować. Nie byłem grzecznym podopiecznym, co? <laughs> nie. Są tam kwiaty, sok, jogurt i ciepła babeczka. Dziękuję, Kicku. O! Co? Jest jedna rzecz, która sprawi, że będzie idealnie. Przyniósłbyś mi niebieskie pomarańcze? Co? Jak to niebieskie? Nabrałam cię! Widzisz, ja też nie jestem dobrą podopieczną. No!